Spread your wings and kiss the sky. Yeah, I believe we can fly now.
Hej, siemano, z tej strony D3RIX. To jest taki króciutki filmik, w którym chcę was poinformować, że za parę dni zacznę nagrywać nową serię z Mrucznika Role Play, która będzie polegała na tym, że będę rozdawał 10 kk, czyli na przykład ty zdobędziesz 1 kk i inne 9 osób też zdobędą po 1 kk. Gdy jesteś chętny, żeby wziąć udział, napisz do mnie na mruczniku, pograjmy sobie chwilę, zaprzyjaźnimy się, a tego bym bardzo chciał z wami, z widzami. I gdy tak się stanie, wtedy dam ci ten 1 kk. I w sumie to chciałbym, żebyśmy się zaprzyjaźnili, no bo po prostu chcę znać swoich widzów, których mam 60 tam 68 chyba, już sam nie wiem, dobra. Więc jak chcecie, to walnijcie lajka i napiszcie komentarz, czy się wam taki pomysł podoba. A filmiki będą nagrywane w różne dni, a potem to złączę i dam jeden olbrzymi filmik, który będzie trwał parę minut i będzie wstawiany zawsze w sobotę. Chyba że mi coś wypadnie. Tak więc jeżeli jesteście chętni, to po prostu napiszcie komentarz, tak, chcę bardzo, dawaj hajs, gruba się, no i wtedy będę wiedział, że chcecie to. I walnijcie lajka, żebym miał pewność. O. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję, że chwilę spędziliście tutaj i do zobaczenia wkrótce, bo może nawet i tobie dam ten 1 kk. Tak więc cześć.